Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Daily Vlogu. No właśnie pytaliście się mnie, kiedy będzie kolejny Daily Vlog, a więc wypuściłam 2 dni temu kolejnego, ale dzisiaj jest następny. I ogólnie dzisiaj oglądam, znaczy nie oglądam, ale patrzyłam w ogóle na mój kanał, bo nie zaglądam zbyt często. I tak, dziękuję Wam za 10 subów na razie. Tak, ale myślę, że to się powiększy. I tutaj macie moje filmy. Tak, ten daily vlog był 2 dni temu właśnie. Zresztą tutaj macie napisane. No. I pytaliście się mnie, czy będę nagrywać gry. I otóż będę nagrywać gry, ale na razie nie, ponieważ nie mam specjalnego aparatu do tego. Tutaj macie, co jest w mojej torebce. Vlogmas. Vlogmas? Vlogmas, tak. No. Także tu są stare filmy dosyć. Tu jest też Vlogmas. Strapki. Zobaczymy, co jest dalej. No to już nic. Tak, u mnie jest straszna pogoda, taka jak była wczoraj. Mniej więcej wam pokażę. Patrzcie, jak leje. Czy wy to czajcie? Nie wiem, czy u was też tak leje, ale u mnie wczoraj było tak samo. A wczoraj miałam dzień mamy, więc jeszcze gorzej. No. Więc taka brzydka pogoda jest. A cmentar na ulicy była wczoraj też tak zalana. Także pytaliście się też mnie, kiedy będzie kolejny odcinek z dziennikiem. Także z dziennikiem na razie nie planuję odcinku, ponieważ mam dużo spraw na głowie, czyli wiecie, tam lekcje, bo przechodzę do czwartej klasy. Okej. Teraz wzięłam udział i czekam na wynik od Grambauli. I jeżeli byście chcieli, to możecie mi w komentarzach pisać też takie głupawki, co bym mogła zrobić. Taki jakby challenge.
Na przykład, żebym mogła jabłka łowić za pomocą ust, czy coś w tym stylu. Także możecie mi pod tym filmem przysyłać różne głupawki. I oczywiście dawajcie łapki w górę, subskrypcje i pa pa! Taki mały bonus, możecie wygrać, podajcie swój adres i możecie wygrać fajne nagrody. Także dzięki za oglądanie i narka!